Cześć, z tej strony Maciek. Słuchajcie, dzisiaj poruszymy temat przepony, pracy przepony w treningu siłowym. Razem z Karoliną pokażemy Wam, jak poprawnie ćwiczyć i robić wielostawowe ćwiczenia przy pomocy przepony.
Przepona jest na tyle ważnym narządem w naszym ciele, że oprócz tego, że jest mięśniem oddechowym, mięśniem przede wszystkim też stabilizującym nasze ciało, ale również przez nią przechodzą najważniejsze naczynia krwionośne, jak i nerwowe. Dlatego to, jak oddychamy, będzie wpływać na nasz układ krwionośny, ale również na nasze po prostu nerwy. Czyli jak będziemy za bardzo zdenerwowani, dzięki dobrze pracującej przeponie możemy się uspokoić albo wręcz pobudzić na przykład do aktywności fizycznej.
Słuchajcie, Wy również możecie się borykać z tym samym problemem co ja. Boli Was odcinek lędźwiowy, nie czujecie się pewnie w wielostawowych ćwiczeniach. I teraz tak, wzmocniony mięsień prosty brzucha, skosy nie świadczą tylko o tym, że nasze ciało poprawnie pracuje. Kiedyś słyszeliście o pracy przepony i przytuleniu tej przepony do żeber? Właśnie, myślę, że fajnie, jak się skupimy dzisiaj na tym temacie, jak odblokowywać tą przeponę i jak poprawnie pracować na niej. Słuchajcie, bierzecie jakiś ciężar, pracujecie na martwym ciągu, pracujecie na przysiadzie, a dalej nie czujecie się pewnie i wasza przepona nieprawidłowo pracuje. Nauczcie się oddychania przeponowego.
Przepona wchodzi w skład mięśni koru. Co za tym idzie, dzięki temu, że pracujemy na niej i na tym, żeby poprawnie poruszała się i żebyśmy poprawnie oddychali, możemy później wyeliminować pewne bóle czy jakieś problemy, na przykład w podnoszeniu ciężarów, w takich ćwiczeniach jak przysiad czy martwy ciąg. Dobrze, więc teraz pokażemy 3 ćwiczenia z Maćkiem, jak tą przeponę po prostu uruchomić i jak nad nią pracować. Pierwszym ćwiczeniem, które w zasadzie jest ćwiczeniem rozluźniającym przeponę, to będzie leżenie na piłce. I tak, ja tylko pokażę, gdzie powinna ta piłka się umiejscowić. I tak, przepona znajduje się tutaj w naszym kącie żeber, więc ona się tutaj przyczepia, idzie tak w górę i takim jak taki parasol się ustawia. Więc piłkę musimy ustawić sobie albo tutaj, albo tutaj bocznie, tak żeby później oddechem te tutaj wgniotki piłki mogły wchodzić nam przez te przestrzenie żebrowe. Teraz proszę.
Tak jest ok. Tak, Maciek już leży i teraz chcemy uruchomić przeponę. Czyli tak jak już mówiłam, przepona znajduje się tu, więc chcemy oddychać w taki sposób, żeby naciskać na piłkę, ale również, żeby ta część odcinka lędźwiowego i odcinka piersiowego delikatnie się unosiła w górę. O właśnie, głęboki wdech i bardzo długi wydech. Ten wydech ma być bardzo taki, aż do takiego samego momentu, kiedy nie mamy już naprawdę nic w płucach. To w zasadzie tak głęboko mamy zrobić wydech. I jak robimy wdech, tak samo. Chcemy unieść, o właśnie, i później wydychamy. Tak, żeby czuć, że ta piłka po prostu wchodzi nam tutaj przez ten kąt żeber troszeczkę głębiej i delikatnie stymuluje nam przeponę. Dobra, zrób głęboki wdech. I tutaj ta przestrzeń ma się unieść, tak samo jak ta. O, wdech, wydech głęboki. O, tutaj ma opaść i znów wdech. Ważnym elementem tego ćwiczenia jest to, żeby unikać napinania się nadmiernego tutaj kapturów. One mają być rozluźnione. Chcemy się tak naprawdę zrelaksować, bo tak jak mówiłam, ta przepona, ona ma się tutaj w tym ćwiczeniu rozluźnić. Więc biorąc wdech, z wydechem próbujemy tak opaść i rozluźnić tutaj wszystkie te struktury wysoko, tutaj szyję. To ma być wszystko zrelaksowane. Skupiamy się tylko i wyłącznie na oddechu do piłki. Drugim ćwiczeniem, które Wam pokażemy, będzie rozluźnianie przepony i mobilizowanie jej w troszeczkę inny sposób. Bo teraz Maciek jest w klęku podpartym i założy rękę za głowę. I teraz wyciągamy się do ręki głęboko, głęboko, głęboko i otwieramy. O, robimy sobie wdech i z wydechem otwieramy. Na początek możemy w ten sposób, a później możemy zmienić troszeczkę oddechy. Tu, żeby pogłębić i na wdechu otwieramy. I tak, na wydechu schodzimy w dół, na wdechu otwieramy. Na wydechu znów pogłębiamy. Jak najmocniej możemy nawet spróbować łokciem, barkiem dotknąć ziemi. Możemy sobie ugiąć tutaj. O. Tu chodzi o to, żeby zmobilizować przeponę, żeby ją rozciągnąć już w ruchu.
Podczas wykonywania tego ćwiczenia zwróćcie uwagę na błędy, które mogą się pojawić. I tak, pierwszym błędem to jest przede wszystkim to, że wyciągając się tutaj, będziemy również uciekać bioderkiem. Tego nie chcemy właśnie, żeby ono szło do tyłu czy do boku. Bioderko ma być nieruchomo, my mamy się tu wyciągać i tu otwierać. Tu robimy całkowicie nieruchomo. Drugim błędem natomiast to będzie po prostu za wąska pozycja tutaj, o, w biodrach. Czyli w zasadzie to się sprowadza do tego samego, nie będziemy mieć stabilizacji, to bioderko będzie uciekać, ruch będzie niepełen, nie będziemy mogli zejść wystarczająco głęboko. Trzecim ćwiczeniem mobilizującym przeponę będzie w zasadzie oddychanie do gumy. Czyli ustawiamy tak jak Maciek gumę pod dłońmi. Ustawiamy ją tutaj na wysokości odcinka, dolnej części odcinka piersiowego i staramy się w pozycji klęku podpartego oddychać do tej gumy. Chcemy, napierając na nią, oddychać. Spróbuj teraz napierać siłowo kręgosłupem. O! Nie chcemy czegoś takiego. Tutaj nie ma być żadnej ruchomości kręgosłupa. O! I teraz oddychaj. Trochę mniej. Tylko sam oddech przeponowy. Chcemy tu tą gumę cały czas na nią napierać, ale poprzez pracę przepony.
Dzięki wielkie za dzisiaj. Razem z Karoliną Wam ślicznie dziękujemy. Wrzucajcie w komentarze kolejne tematy, które byście chcieli poruszyć razem z trenerami Body Change Center.